Z każdym wschodem słońca widzę coś nowego i wyjątkowego. Widzę coś, co jest moje, co natura przygotowała tylko dla mnie. Czasami budzę się już w środku nocy z nadzieją, że wkrótce zobaczę coś pięknego. Czekam, żeby uchwycić odpowiedni moment, jedną wyjątkową chwilę, która zostanie w mojej pamięci na długo. To jest to, co mnie motywuje, napędza i daje siłę do działania. Jeśli nie udało się dzisiaj, spróbuję po raz kolejny. Jutro, za tydzień, za kilka tygodni, za rok. Podziwianie natury to dla mnie przywilej, to nagroda za wiele wyrzeczeń każdego dnia. Ja to mam, inni za tym tęsknią. Czuję to, słyszę, dotykam i obserwuję. Jeśli podglądasz mój świat, zatrzymaj się na chwilę. Weź głęboki oddech i zostań tu na moment. To, co dla ciebie jest zdjęciem lub obrazem, dla mnie jest rzeczywistością, moją wyjątkową chwilą.